W leśnej krainie zamieszkiwało małe zwierzątko o imieniu Max. Max był radosnym i odważnym jeżykiem, który uwielbiał odkrywać nowe miejsca i poznawać nowych przyjaciół. Jednak pewnego dnia poczuł coś, czego nigdy jeszcze nie czuł. Było to coś zupełnie nowego, mianowicie strach. Pewnego wieczoru Jeżyk przygotowywał się do snu. Wszedł do swojego przytulnego domku i usłyszał dziwne odgłosy za oknem. Gałęzie drzewa trzeszczały na wietrze, a deszcz głośno stukał o dach. Max poczuł niepokój i strach. Zaczął się trząść. Zakrył swoje kolce kocem, ale to nie pomogło. Strach wciąż rósł w jego sercu. Max przypomniał sobie, że zawsze rozmawiał ze swoją mamą o uczuciach. Jako że mama była najodważniejszym zwierzątkiem, jakie znał, postanowił więc wziąć odwagę w łapki i podzielić się swoim lękiem właśnie z nią. Max usiadł obok mamy i opowiedział jej o swoich obawach. Mama uśmiechnęła się, uspokoiła go i objęła bardzo mocno. Powiedziała, że strach to normalna emocja i że każdy czuje się czasami przerażony, że ważne jest, aby wiedzieć, jak sobie z tym radzić. Następnego dnia mama i Max udali się na spacer po lesie. Mama pokazała małemu Jeżykowi drzewa, które trzeszczały na wietrze i wyjaśniła, że to normalne dźwięki, a w rzeczywistości to tylko gałęzie, które się poruszają. Później pokazała krople deszczu na liściach i powiedziała, że to tylko woda, która pomaga roślinom rosnąć. Mama opowiedziała Maxowi również o swoim dzieciństwie, jak sama musiała radzić sobie z różnymi lękami. Podzieliła się swoimi sposobami na radzenie sobie ze strachem, na przykład głębokie oddychanie, wyobrażanie sobie czegoś przyjemnego lub mówienie sobie, że wszystko będzie w porządku. Jeżyk słuchał uważnie i czuł, że strach w jego sercu zaczyna się zmniejszać. Mama przypomniała mu, że zawsze może na nią liczyć, tym bardziej kiedy czuje się przerażony i że razem mogą znaleźć sposoby na pokonanie lęku. Od tego dnia Max wiedział, że strach to tylko emocja, która może być zrozumiana i pokonana.
Teraz, kiedy poczuje się wystraszony, oddycha głęboko, wyobraża sobie piękne miejsca i mówi sobie, że wszystko będzie w porządku. Nauczył się też, że strach nie jest czymś, czego należy się bać, ale czymś, co można przekształcić w odwagę. I dzięki miłości i wsparciu od swojej mamy był gotowy stawić czoła swoim największym lękom.